Witajcie. W księdze Ezechiela w 18 rozdziale mamy bardzo ciekawy fragment. Oto on, przeczytam od wersetu 21. Lecz gdy bezbożny odwróci się od wszystkich swoich grzechów, które popełnił, i będzie przestrzegał wszystkich moich przykazań i będzie wykonywał prawo i sprawiedliwość, na pewno będzie żył, nie umrze. Nie będzie mu się przypominać żadnych jego przestępstw, które popełnił. Będzie żył przez sprawiedliwość, którą się kierował. Czy rzeczywiście mam upodobanie w śmierci bezbożnego, mówi Wszechmocny Pan, a nie raczej w tym, by się odwrócił od swoich dróg i żył? To jest taki ciekawy fragment, w którym Bóg mówi, nie mam upodobania w śmierci bezbożnego. Jeżeli jest bezbożny człowiek, który spełnia złe uczynki, jego życie, jego sposób postępowania stanowi połączenie zaniechań, gdy chodzi o dobro, i aktywnego czynienia zła. Czyli uciska ubogich, krzywdzi, kradnie, wyzyskuje słabszych. A z drugiej strony nie troszczy się o tych, którzy potrzebują pomocy. Nie zwraca uwagi na ludzi, którym mógłby pomóc. Jeżeli jest ktoś taki, to Bóg na niego patrzy i mówi, ja nie mam upodobania w tym, żeby on zginął. On grzeszy i ze względu na swój grzech umrze, zostanie potępiony, jeżeli się nie nawróci, ale ja nie chcę, żeby on zginął. Chcę, żeby się nawrócił. To znaczy, żeby zaczął spełniać zupełnie inne uczynki. Żeby zaczął aktywnie czynić dobro i zarazem powstrzymywać się od czynienia zła. Kluczem do tego, do tej przemiany jest to, o czym pisze Ezechiel, o czym mówi prorok Ezechiel w wersecie 31. Odrzućcie od siebie wszystkie swoje przestępstwa, które popełniliście przeciwko mnie, i stwórzcie sobie nowe serce i nowego ducha. Dlaczego macie umierać, domu izraelski? Kapitalny fragment. Stwórzcie sobie nowe serce i nowego ducha. No ale jak? Panie Boże, jak? Jak to możliwe? To jest Stary Testament i Bóg wskazuje drogę, ale ludzie żyjący w Starym Testamencie, żyjący pod prawem, Nie mieli tak prostej drogi do tego prawdziwego nawrócenia, jak my. Gdy do ludzi, którzy nie mieli Ducha Bożego, Ezechiel mówił: stwórzcie sobie nowe serce i nowego ducha, to tak naprawdę żądał od nich rzeczy zupełnie w naturalny sposób niemożliwej. Żądał od nich czegoś na kształt zamiany wyschłych kości w żywych ludzi. To było absolutnie niemożliwe do spełnienia z ludzkiego punktu widzenia żądanie. No stwórzcie sobie nowe serce, nowego ducha i wtedy będziecie inaczej postępować. No to jest proste. To jest proste, ale to jest niemożliwe. Ale co u człowieka jest niemożliwe, to jest możliwe dla Boga. Człowiek nie może w sobie stworzyć nowego serca. Człowiek nie może, jeżeli nawet w naturalny sposób ma chore serce, które nie jest w stanie dalej pompować krwi i dalej podtrzymywać przy życiu jego organizmu, człowiek nie może się położyć na łóżku, wziąć skalpela i dokonać na sobie jakiegoś zabiegu transplantacji serca. Człowiek może poddać się takiemu zabiegowi. Może udać się do kliniki, powierzyć się w ręce lekarzy i liczyć na to, że ten zabieg transplantacji serca się powiedzie. Że ktoś inny usunie z jego wnętrza chore serce, serce, które nie jest w stanie dalej funkcjonować, i włoży w to miejsce nowe serce. Medycyna jest w stanie czegoś takiego dokonać, w niektórych przynajmniej przypadkach. I również Bóg jest w stanie czegoś takiego dokonać. Bóg przez proroka Ezechiela wzywa ludzi, którzy czynią zło, do nawrócenia. I mówi: nawróćcie się. Ale nie chodzi tylko o to, żebyście kosmetycznie zmienili swoje postępowanie. Potrzebujecie zmienić źródło, z którego wasze postępowanie wypływa. Wasze uczynki są złe, żyjecie w taki zły sposób, ociągacie się z czynieniem dobra, ale śpieszycie się, gdy chodzi o czynienie złych rzeczy, ponieważ macie złe serca. Problemem jest wasze serce i problemem jest wasz duch. Problemem jest duchowa atmosfera, która was otacza, która jest toksyczna. Problemem jest duch w waszym wnętrzu, duch, którego przyjęliście. Przyjęliście złego ducha.
Otworzyliście się na działanie demonów. W waszej piersi jest serce kamienne, które jest zatwardziałe, z którego wypływają złe uczynki, z którego wypływa złe postępowanie. I to serce jest otoczone złym duchem. Jest otoczone złą atmosferą. Atmosferą toksyczną, atmosferą przekleństwa, atmosferą egoizmu, atmosferą niechęci, nienawiści, atmosferą pogardy. Wasza wewnętrzna istota jest skażona i to owocuje pewnego rodzaju postępowaniem. Ale Bóg nie chce waszej śmierci. Bóg chce waszego nawrócenia. Bogu zależy na waszych uczynkach, ale wy sami, mając takie serce, jakie macie i mając takiego ducha, jakiego macie, nie jesteście w stanie wyjść poza jakieś kosmetyczne zmiany. To będą kosmetyczne zmiany, ale wasze postępowanie w istocie się nie zmieni, dopóki nie zrobicie tego, o czym mówi werset 31, 18 rozdziału Księgi Ezechiela. Dopóki nie stworzycie sobie nowego serca i nowego ducha. Ale musicie mieć świadomość, że to oczekiwanie Boga, ta wskazówka, by stworzyć sobie nowe serce i nowego ducha, jest dla was niewykonalna. Musicie się poddać. Potrzebujecie pójść do Boga, który dokona w waszym życiu cudu transplantacji serca. Ten cud jest dostępny w Nowym Przymierzu. W Starym Testamencie Bóg przez proroków mówił, że takie jest Boże oczekiwanie. Ale ludzie w Starym Przymierzu, nie powiem, że w ogóle nie byli w stanie temu sprostać, ale było to dla nich bardzo trudne. Ponieważ Duch Święty nie był tam tak obecny, nie był im dany w taki sposób, w jaki nam wierzącym, żyjącym w Nowym Przymierzu, jest on dany. My jako ludzie Nowego Przymierza mamy dostęp do rzeczywistości nowego serca i nowego ducha. Bóg, gdy przychodzimy do Niego, gdy nawracamy się do Niego, gdy poddajemy się Mu, gdy kładziemy się przed Nim na Jego stole operacyjnym i mówimy: Boże, działaj. Boże, wiem, że moje serce jest zatwardziałe. Boże, wiem, że mój duch, właściwie może nawet nie mój, Ale że jestem osobą skażoną duchowo. Jestem osobą podatną na wpływy złych duchów. Potrzebuję uwolnienia od złych duchów. Potrzebuję zupełnie nowego ducha. Potrzebuję zupełnie nowego serca i zupełnie nowego ducha. I Boże, Ty mnie wzywasz do tego, bym stworzył sobie nowe serce i nowego ducha. Ale jest to dla mnie zupełnie niemożliwe. Jestem w sytuacji pacjenta, który potrzebuje transplantacji serca, ale nawet jeżeli ma jakąś wiedzę medyczną i ma skalpel, to nie jest w stanie sam na sobie takiego zabiegu dokonać. To jest dla niego niemożliwe. Muszę się poddać, tak jak pacjent kardiologiczny musi się poddać kardiologowi, tak ja muszę się poddać wielkiemu kardiologowi, Bogu Wszechmogącemu, który dokonuje transplantacji serca, który usuwa z mego wnętrza serce kamienne i daje mi serce wrażliwe, serce mięsiste, daje mi serce, które chce podążać Bożą drogą, które chce pełnić Bożą wolę. Potrzebuję poddać się Duchowi Świętemu, który usunie toksyczną duchową atmosferę z mojego życia i zastąpi ją swoją obecnością. Jeżeli jesteś w miejscu, w którym widzisz, że twoje postępowanie daje świadectwo o tym, że coś jest z tobą głęboko nie tak. Jeżeli jesteś w miejscu, w którym widzisz swoje złe czyny, swoje złe postępowanie, to spójrz na Chrystusa, który 2000 lat temu umierał za nas, za ciebie, za mnie, za nas wszystkich na krzyżu Golgoty, który przelewał swoją krew na krzyżu, którego ciało zostało przybite do krzyża. Spójrz na Niego z wiarą i uwierz w to, że tam 2000 lat temu na Golgocie Bóg ofiarował swojego Syna, aby stał się ofiarą przebłagalną za nasze grzechy. Spójrz przez wiarę na krew, która płynęła z Syna Bożego, przybitego do krzyża, z niewinnego Bożego Baranka. I przyjmij wiarą fakt, że ta krew oczyszcza ciebie od twoich grzechów.
Jezus powiedział, gdy spotkał się ze swoimi uczniami tuż przed ukrzyżowaniem na wieczerzy paschalnej. Powiedział: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która za was i za wielu się wylewa na odpuszczenie grzechów. Powiedział: bierzcie i jedzcie ten chleb, to jest ciało moje. Jezus Chrystus ofiarował swoje życie za nas. Patrząc na Niego z wiarą, możemy doznać prawdziwej przemiany. Zwracając się do Niego, do tego, który oddał za nas swoje życie, ale też zmartwychwstał i wstąpił do nieba i teraz siedzi po prawicy Ojca. Przychodząc do Niego w modlitwie, możemy doznać przemiany. Możemy doznać tej wewnętrznej, duchowej przemiany, o jakiej tutaj mowa. Potrzebujemy spojrzeć z wiarą na Chrystusa ukrzyżowanego. Potrzebujemy wezwać imienia Jezusa, dlatego że jest napisane, że każdy, kto wzywa imienia Pańskiego, zbawiony będzie. Jest napisane w Dziejach Apostolskich 4:12, że nie ma w nikim innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, pod którym moglibyśmy być zbawieni. W liście do Efezjan, przepraszam, w liście do Filipian w drugim rozdziale jest napisane, że Bóg wywyższył Jezusa Chrystusa i dał mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zginało się wszelkie kolano na niebie, na ziemi i pod ziemią i aby każdy język wyznawał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca. Napisane jest w liście do Rzymian, że jeśli ustami swymi wyznasz, że Jezus Chrystus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg go wzbudził z martwych, zbawiony będziesz. Jeżeli uwierzysz w sercu, że Bóg wzbudził z martwych Jezusa i wyznasz ustami, że Jezus Chrystus jest Panem, wyznanie ust jest bardzo ważne, zbawiony będziesz. Jeżeli jeszcze nie jesteś w miejscu życia z Jezusem, jeżeli jeszcze nie nawiązałeś z Nim relacji, to zachęcam Cię do tego, żebyś może położył się. Tak jak pacjent kładzie się na stole operacyjnym. I żebyś powiedział: Boże, potrzebuję nawrócenia. Uznaję, że jestem grzesznikiem. Uznaję bankructwo i niepowodzenie moich starań o to, by zmienić swoje życie. Jestem bezsilny. Nie potrafię sam siebie zbawić. Nie potrafię sam w sobie stworzyć nowego serca. Nie potrafię uwolnić się od złych duchów. Ty to uczyń. Przyjdź do mnie, Boże. Przyjdź ze swoją mocą. Usuń serce kamienne. Daj mi serce mięsiste. Wyrzekam się demonów i ich dzieł. Duchu Święty, napełnij mnie. Jezu Chryste, który oddałeś za mnie swoje życie, wierzę w Twoją ofiarę. Wierzę w skończone dzieło krzyża. Przyjmuję Cię do serca jako mojego Pana i Zbawiciela. Oddaję Tobie całe moje życie i proszę Cię o wewnętrzną przemianę. Przemień mnie całkowicie. Uczyń mnie zupełnie nowym człowiekiem. Zwracam się do Ciebie z tą modlitwą. Dokonaj tego przez Twoją miłość do ludzi i do mnie. Amen. Jeżeli tak się pomodliłeś, to Boże Słowo mówi, że przeszedłeś ze śmierci do życia. Jeżeli szczerze przyszedłeś do Boga z taką modlitwą, To przeszedłeś z miejsca śmierci i spełniania uczynków śmierci do miejsca życia. Bóg wysłuchał cię. Bóg dał ci nowe serce. Bóg dał ci nowego ducha i możesz zacząć w tym chodzić. Masz nowe serce. Masz nowego ducha. Nie musisz spełniać uczynków starego człowieka. Być może przemiana umysłu i wyjście z pewnych nawyków zajmą ci pewien czas. Ale trwaj w Jezusie Chrystusie, pielęgnuj swoją relację z Nim. Pielęgnuj swoją relację z innymi wierzącymi. Wzmacniajcie się nawzajem, budujcie się nawzajem. Czytaj Boże Słowo i pozwalaj, by ono cię obmywało. Słuchaj zwiastowania Bożego Słowa. Słuchaj tego, co daje ci życie, co inspiruje cię do budowania relacji z Chrystusem. Odrzucaj natomiast nauki, które tą relację zakłócają, które przynoszą ciemność, które przynoszą zamieszanie. Poddaj się Bożemu Słowu, poddaj się Duchowi Bożemu, poddaj się Bożemu działaniu w twoim życiu, a z pewnością osiągniesz pokój, radość, szczęście i będziesz w tym chodził i będziesz żył na wieki z Bogiem. Bo Bóg tak umiłował świat, że dał swego Syna jednorodzonego, Jezusa Chrystusa, tak aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Życie wieczne. Każdy człowiek będzie wiecznie istniał, bo zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga. Ale ludzie, którzy przeżyli swoje życie w grzechu i się nie nawrócili, będą istnieć wiecznie w stanie, który Biblia nazywa duchową śmiercią. Będą świadomi, ale ich egzystencja będzie niekończącym się cierpieniem. Natomiast Bóg mówi o życiu. Bóg daje życie. Jezus powiedział: ja przyszedłem, aby owce miały życie i miały je w obfitości.
Bóg daje ci życie. Życie jest w duchu. Bóg daje ci życie wiary. Bóg daje ci nowe życie. Bóg czyni cię nowym stworzeniem. Jesteś nowym stworzeniem. Zupełnie nowym. Stare całkowicie przeminęło. Oto wszystko stało się nowe. Jesteś nową istotą, zrodzoną z Boga, powołaną do nowego życia, do nowych uczynków. I Duch Święty będzie cię inspirował do czynienia dobra i będzie dawał ci niechęć, obrzydzenie i będzie stwarzał w tobie bariery, które zatrzymają cię przed złem. Jeżeli tylko mu się poddasz, jeżeli tylko dasz mu się prowadzić przez życie. Błogosławię cię i modlę się, Duchu Święty, ogarnij każdą osobę, która ogląda ten materiał, która słucha mojego głosu. Duchu Święty, błogosławię każdą osobę, która tego słucha. Proszę Cię, żebyś przyszedł do życia każdej z tych osób. Jeżeli są to osoby, które już są wierzące, które już były wierzące, zanim usłyszały te słowa, to proszę Cię, byś odświeżył ich. Proszę Cię, byś tchnął na nich. Wiej, Duchu Święty, przewiej ich ogród, przewiej ich życie, Panie. Duchu Święty, działaj w ich życiu. Natomiast jeżeli są to osoby, które nawróciły się pod wpływem tego słowa, które uwierzyły słysząc słowo, które zawierzyły Tobie, słysząc to zwiastowanie, to modlę się, Panie, żebyś zapieczętował to słowo w ich sercach, tak aby zły nie przyszedł i tego nie wykradł. Udziel im łaski do tego, żeby trwać w Chrystusie i żeby budować swą wiarę każdego dnia. Niech wzrastają z mocy w moc, z chwały w chwałę. Niech przechodzą od chwały do coraz większej chwały. Otocz ich, Panie, wierzącymi. Daj im łaskę trafić do zdrowej wspólnoty wierzących. Daj im głód czytania Bożego Słowa i otwórz ich oczy, aby to Słowo rozumieli. Aby zawsze doceniali jego wartość, aby nigdy nie odłożyli Biblii na półkę i nie powiedzieli sobie, nie uwierzyli w kłamstwo, że wiem już wystarczająco dużo. Ale żeby codziennie karmili się Twoim Słowem. Zapieczętuj to w nich. Uczyń ich, Panie, mocnymi, konsekwentnymi, wytrwałymi aż do końca wierzącymi. Tobie oddaję chwałę, Boże. I błogosławię każdą osobę, która to ogląda. Amen. Amen i do zobaczenia.